Więc uliczki Ammanu generalnie wyglądają podobnie. Hmm. Tutaj stoi policja, więc widać, że to jakieś większe, że tak powiem, centrum. Ale świet, śmietnik podobny. Stragany na ulicach. E, tutaj coś się może i wydarzyło, że policjant zagwizdał. A może znajomego spotkał. Um, myślę, że jak zapadnie zmrok i nie będzie widać tych wszystkich niedoskonałości, to może być dość ładny widok. Póki co absolutny miks ubrań z owocami, warzywami, um, starocią, chińszczyzną, przyprawami, śmieciami. Wszystko, co tam sobie wymyślimy, to jest.